Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia.
Ryk maszyn, skórzane ubrania, zapach spalonej gumy i rockowa muzyka. Tak w największym skrócie można opisać 16. zlot motocyklowy na Soli. Do Inowrocławia przyjechało kilkuset motocyklistów. Było na co popatrzeć.
Z nami pan Roman, niesamowita maszyna przykuwająca uwagę. No, kawał drogi tutaj do Inowrocławia miał pan.
Tak, 5 kilometrów z Kościelca.
Czyli skąd? O, witamy, witamy gorąco. Proszę się wytłumaczyć, co to za maszyna?
Jest to Honda Goldwing, 1800 pojemności.
Czyli tak jak samochód.
No tak, tak jak 6 cylindrów. No i na trzech kołach.
Długo już jest pan posiadaczem tej maszyny?
Od 4 lat jestem posiadaczem.
Aha. No i skąd pomysł, żeby coś takiego sobie zakupić?
Znaczy pomysł zmusił właściwie sytuacja choroby z nogą, dlatego był zakupiony motocykl na trzech kołach.
To jest maszyna składająca się jakby z dwóch części, tak?
To znaczy przyczepka jest dołożona, tak, którą można w każdej chwili odczepić i jest to wtedy sam motocykl.
I udaje się gdzieś tym dalej pojechać? Jakieś plany? Czy już gdzieś byliście w ciągu tych 4 lat?
Znaczy podróżujemy inaczej. Motocykl zabieramy na przyczepkę za samochodem i wtedy jeździmy sobie na przykład w górach, żeby nie tracić czasu i ze względu też bezpieczeństwa gdzieś tam po tych drogach ruchliwych.
Aha.
Przejazd jest na przyczepce, a wtedy dopiero zwiedzanie gdzieś tam na motocykle.
Czyli frajda niesamowita.
No tak, tak to ma wyglądać.
Jeszcze wielu, wielu udanych tras życzę.
Dziękuję ślicznie.
No tak, ten zlot może się podobać z różnych względów, między innymi z takich, że są tutaj przeróżne maszyny, i duże, i mniejsze, a ten motocykl naprawdę zachwyca. Co to za maszyna?
Jest to niemiecki motocykl marki EMW, co oznacza Eisenacher Motorenwerke. Motocykl produkowany na terenie wschodnich Niemiec w miejscowości Eisenach. Motocykl pochodzi z 1954 roku, pojemności 350, jest w pełnym oryginale. Tutaj co widzimy, żaden element nie jest repliką. Dodatkowo mogę się tutaj pochwalić, że motocykl ma jeden numer, czyli numer ramy silnika, skrzyni, tylnego mostu czy też dyfra jest ten sam.
Niesamowita maszyna. Jak to się stało, że został pan posiadaczem tego motocyklu?
Historia zatacza koło. Ja kupiłem go 15 lat temu w Niemczech, byłem osobiście po niego, odrestaurowałem go i po kilku latach sprzedałem go. Bodajże to było 10-11 lat temu, jak go sprzedałem i 2 lata temu odkupiłem go z powrotem w moje ręce, gdyż właściciel, który kupił ode mnie, ja od niego, powiedział, że ten motocykl ma być u mnie. I także historia zatoczyła koło, wrócił do mnie z powrotem. Byłem po prostu zmuszony życiowo, żeby go się pozbyć.
A proszę powiedzieć, skąd w ogóle zachwyt nad taką maszyną? Czemu akurat ten motor?
To znaczy na co dzień jeżdżę Harley'em Davidsonem, a serce bije dla staruszków, także mam ich kilkanaście. Przewietrzam je po prostu, do tego służą te pokazy, zloty. Dzisiaj też mogłem przyjechać Harley'em, ale no, chciałem zobaczyć, czy coś będzie ze starej motoryzacji. No i serce troszkę smutne, bo bardzo mało tego.
No to tym bardziej może się pan tutaj czuć doceniony, że jest pan posiadaczem takiego motoru. No to co, udanego zlotu.
Dziękuję.
Organizatorzy, czyli Riders Club Inowrocław, jak zwykle zadbali o uczestników zlotu, nie zapominając też o mieszkańcach. Tradycyjnie w sobotę z miasteczka motocyklowego w Mątwach ruszyła parada motocykli, która dojechała na parking przed galerią.
Wielka radość, szczęście, że w ogóle możemy się dzisiaj spotkać tutaj, bo rok temu taka impreza była niemożliwa, więc dzisiaj tym bardziej cieszymy się, że właśnie ten zlot doszedł do skutku.
Tak bardzo się cieszymy, że mogliśmy po raz 16 go zorganizować.
Sporo motocyklistów dopisali, stęsknieni.
Tak. Stęsknieni, wypuszczeni, że tak powiem, wielu, wielu motocyklistów. Bardzo się cieszymy.
I skąd przyjechali, bo tutaj nie tylko z regionu najbliższego.
Nie, to jest cała Polska tak naprawdę. Nawet nie jestem w stanie teraz powiedzieć, czy jest coś spoza Polski, ale Polska cała absolutnie.
Długo trzeba przygotowywać się do takiej imprezy, bo tutaj rzeczywiście rozmawialiśmy z motocyklistami i oni bardzo chwalą ten inowrocławski zlot, bo mówią, że jest wszystko świetnie zorganizowane i od strony zabezpieczenia ruchu, ale nie tylko.
To znaczy, my się przygotowujemy przynajmniej pół roku wcześniej, żeby to wszystko ogarnąć, pozałatwiać wszystkie pozwolenia, no, żeby to wszystko zadziałało, umówić się z zespołami i z całą organizacją. Rzeczywiście, no, powiem, że Inowrocławska parada jest najpiękniejszą paradą w Polsce. I nikt mnie nie przekona, że jest inaczej.
No właśnie, mam taką platformę jako chyba jedyni, ale też i skład wszystkich atrakcji gwiazdorski, prawda? No i zespoły, i występy.
No tak, no w tym roku jest wszystko mocno zainwestowane i muzycznie, ale to dzięki naszym partnerom tak naprawdę i dzięki nim to wszystko się może też odbywać, bo wszystkiego sami nie jesteśmy w stanie załatwić, bo jesteśmy ta organizacją non-profit.
Jak w ogóle teraz będzie wyglądał Cały sezon dla Riders Club. Gdzie jeszcze się wybieracie?
Wybieramy się w wiele miejsc, tak naprawdę trudno mi jest teraz wszystko przytoczyć, ale no, jesteśmy już po dwóch zlotach i jedziemy na kolejne prawie co tydzień, co drugi. Wybieramy się, wielu z nas się wybiera na różne zloty w całej Polsce.
Ale ktoś by mógł banalnie zapytać, po co to robicie?
Bo to kochamy, to jest nasza pasja.
Najlepsza odpowiedź. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dodatkowo na parkingu przed galerią można było obejrzeć niesamowity pokaz na Harley'ach w wykonaniu Macieja Dopa. Po pokazie wszyscy przenieśli się do miasteczka motocyklowego w Mątwach, gdzie wieczorem rozpoczęły się koncerty. Dla mieszkańców zagrał zespół Nadmiar. Gwiazdą sobotniego koncertu był zespół Farbenlehre. Do 17 sierpnia w Saloniku Literacko-Artystycznym można oglądać wystawę poświęconą jednemu z najwybitniejszych polskich poetów. Na wystawę zaprasza oczywiście Inowrocławska Książnica. No właśnie, z jakiej okazji ta wystawa?
Z okazji wyboru Cypriana Kamila Norwida patronem 2021 roku oraz z okazji 200. rocznicy urodzin właśnie tego patrona.
Zapraszam oczywiście do Saloniku Literacko-Artystycznego. Tutaj sporo plansz i książek. Co można tak naprawdę zobaczyć?
Przede wszystkim możemy poczytać o biografii patrona oraz zobaczyć próbki jego twórczości poetyckiej. No tutaj Norwid nie był tylko poetą, był także artystą sztuk pięknych, także między innymi możemy też prześledzić sobie, zobaczyć jego rysunki czy też obrazy na przedstawionych planszach. Dodatkowo tutaj uzupełnieniem wystawy są publikacje ze zbiorów naszej inowrocławskiej książnicy. Między innymi możemy też zobaczyć cenne zbiory sprzed 1945 roku.
W minioną niedzielę w Parku Solankowym w Muszli Koncertowej odbył się pierwszy koncert w ramach Inowrocławskiego Lata Muzycznego. Na początek zagrała grupa Loka, znana chociażby z takiego hitu jak Prawdziwe Powietrze. No pamiętam, jak jeszcze nie tak dawno oglądałem was w internecie, jak występowaliście w Inowrocławiu. No ale niestety nie było możliwości, żeby występować dla publiczności. Dzisiaj wreszcie w naszym mieście dla publiczności i w ciekawej scenerii, bo w Parku Solankowym. No to jest chyba radość, że zespoły mogą grać już na żywo dla widzów.
Tak, super miejsce, to jest nasz drugi koncert w trasie generalnie, ale super jest tutaj miejsce, właśnie jest zielono. <laughs> Myślę, że to jest klimat jak najbardziej do tanecznej muzyki, którą tutaj zagramy dzisiaj i żeby tutaj rozwiać czarne chmury ostatnich czasów.
Różnica między graniem w teatrze a w plenerze to jest ogromna, prawda?
No na pewno, ale dla nas jakby ta różnica jest, no jesteśmy przyzwyczajeni do grania w każdych warunkach generalnie, bo jesteśmy raczej zespołem takim grającym dla wielu pokoleń i gramy w różnych miejscach, więc czy to jest plener, czy to jest zamknięte pomieszczenie, to dla nas jest to tu i tu Rozkręcamy zabawę. Ale w teatrze było dosyć intymnie tak naprawdę, no i jeszcze kwestia tego, że tam niewiele ludzi było, bo były obostrzenia ilościowe i tak dalej, nie?
No właśnie, dobrze pan powiedział, jesteście zespołem, który gra dla wielu pokoleń. To na czym polega ta tajemnica zespołu Loka, że właściwie was może słuchać każdy?
To wynika z tego, że od 90. lat ja funkcjonuję i w 96 roku napisałem piosenkę taką, która jest gdzieś tam znana w radiu, Na jednej z dzikich plaż. Potem z Kamilem napisaliśmy Prawdziwe powietrze, to jest piosenka przed 8 lat. Mamy też ostatnio hity takie jak tam Atom Miłości, więc jakby istniejemy trochę, a też mamy jakąś tam tradycję i te piosenki są po prostu, one są po prostu takie plażowe, taneczne i myślę, że tutaj jakby sprawa na tym się opiera, że można po prostu będąc w każdym wieku potańczyć i tyle.
Plany muzyczne najbliższe?
Najbliższe plany muzyczne to płyta na pewno. Już mamy kilka piosenek przygotowanych, walczymy teraz o singiel, więc trzymajcie kciuki.
Kiedy się można spodziewać tego krążka?
No, myślę, że do końca lata uda nam się wypuścić ten singiel, a krążek myślę, że gdzieś na jesieni. Dzisiaj zresztą zagramy kilka utworów z tego najnowszego materiału. Myślę, że to jest jakieś tam nowe otwarcie w sensie takim, że idziemy swoją drogą generalnie z plażowo.
Organizatorem Muzycznego Lata jest Kujawskie Centrum Kultury. W tym roku w Solankach rozbrzmiewać będą przeróżne dźwięki. No tak, dzisiaj pierwszy koncert z okazji Muzycznego Lata, koncert rozpoczynający to wydarzenie w Parku Solankowym. No i przez powiedzmy najbliższe 2,5 miesiąca naprawdę muzycznie będzie się działo i to różne rzeczy będzie można posłuchać.
Na pewno będzie się działo. Dzisiaj zaczynamy, spotykamy się tutaj w każdą niedzielę o godzinie 16, tradycyjnie w muszli koncertowej Parku Solankowego. Koncert w ramach Inowrocławskiego Lata Muzycznego. Będzie dużo różności. Będziemy prezentować zespoły grające jazz, grające pop, grające rock. Pojawią się również elementy jazzowe, swingowe. Będzie tego bardzo, bardzo dużo.
No, trudno spamiętać to na pewno. Dzisiaj jest takim mocnym przytupem, mocnym uderzeniem, bo zespół Loka, ale trzeba też podkreślić, że nie zapomnieliście także o naszych wspaniałych inowrocławskich grupach muzycznych.
I jak najbardziej nasi przedstawiciele naszego miasta muszą się również pojawić. Dla Państwa już w sierpniu na scenie pojawi się na pewno zespół Rogusz and Jazz Friends. Będzie to projekt typowo jazzowy. Pojawi się również Polifonika, także nasze klimaty retro. Będą również szulerzy, którzy zagrają z Michałem Kielakiem.
Muzeum i Przyjaciele Pomagamy Zwierzętom. To nazwa akcji, z jaką ruszyło właśnie Muzeum imienia Jana Kasprowicza. Z tej okazji przez najbliższe miesiące będą organizowane różne wydarzenia dotyczące pomocy czworonogom. My pojawiliśmy się na pierwszym spotkaniu realizowanym również w ramach wakacyjnych zajęć. Mamy wakacje, wakacje także w muzeum tradycyjnie. Placówka przy ulicy Solankowej organizuje takie atrakcje dla dzieci. W tym roku sporo Atrakcji dla dzieci. Na początek coś o zwierzętach, tak?
Tak, rozpoczęliśmy naszą serię Letnie spotkania w muzeum. Rozpoczynałem się od takiego podcyklu pod tytułem Pieski świat, spotkanie z najlepszym przyjacielem człowieka. I ta seria będzie poświęcona zwierzętom. Dodatkowo ona rozpoczyna taki etap akcji charytatywnej pod tytułem Muzeum i Przyjaciele Pomagamy Zwierzętom. Ekologiczny Powiat Inowrocławski. Będzie taka akcja kilkuetapowa, która będzie się rozgrywała na przełomie wakacji, będzie miała swój finał w październiku, ale o tym będziemy stopniowo informować. Na razie ten pierwszy etap, czyli te warsztaty dla dzieci. Pierwsze spotkanie rozpoczęliśmy od wykonywania figurek zwierzątek, tutaj piesków z gliny i zaprosiliśmy gości. Mamy dzisiaj wizytę dogoterapeutki oraz pani psiej behawiorystki, które opowiedzą troszkę o pieskach, o tym, jak się nimi opiekować.
Najmłodsi mieli okazję posłuchać rad od dogoterapeuty. No właśnie, jakie informacje przekazuje dogoterapeuta dzieciom na takich spotkaniach?
Jeżeli chodzi o okres wakacyjny, to głównie są to wiadomości dotyczące tego, jak zachować się w stosunku do psa, który biega gdzieś tam luźno. My jesteśmy na wyjeździe z dziećmi. No i dzieci, wiadomo, traktują zwierzęta jako przyjazne, a nie zawsze tak jest, więc staramy się przekazywać informacje, jak to dziecko ma się zachować w stosunku do psa luźno biegającego, a niekoniecznie nastawionego przyjaźnie do takiego dziecka.
No i co wtedy robić?
Dzieci tutaj zostały poinformowane, że najlepiej po prostu zwinąć się w kulkę, zasłonić rękoma uszy, oczy, albo się położyć płasko z twarzą do ziemi. A najważniejsze, żeby dziecko miało wpojone, że nie uciekać, bo to jest najważniejsze, bo piesek, wiadomo, będzie gonił zdobycz, będzie chciał złapać takie dziecko i być może zrobić krzywdę.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.